Siemka, witam Was w poniedziałek. Ja już siedzę na dachu, słuchajcie, i tutaj czyszczę tylko tą piankę przy tej obróbce. No i plan na dzisiaj jest taki, żeby to zagruntować po całości i zapryskać tynkiem. Pogoda ogólnie dzisiaj ma być taka, że coś tam może popadywać, więc w sumie dobrze, żeby tutaj to zrobić, bo tutaj deszcz nam tego nie dosięgnie. No a czy coś więcej się uda, to nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy, jak to czasowo tutaj pójdzie, no i jak ta pogoda będzie wyglądała, bo niby koło 17 pokazują mocny deszcz, więc ryzykować pryskaniem gdzieś szczytu czy czegoś tutaj od garażu, a później miałoby mi to zmyć, to trochę słabo by to wyglądało, więc raczej sobie to odpuszczę. No zobaczymy, chyba że tam się pozmienia, to na radarze będzie można spojrzeć. No i tyle. I taki też jest plan, żeby tutaj dzisiaj wykonać. Mam nadzieję, że żadna dachówka mi nie pęknie, w razie czego na podmiankę mam, ale mam nadzieję, że żadna mi nie pęknie. Tylko to teraz powycinam i zaraz no tam powpada mi już, nie wyciągam tego. I zaraz tutaj będę coś przynosił, żeby tu jakąś szmatę wcisnąć. Po długości, po całości mam takie 3 sztuki, więc powinno mi w większości starczyć. No i później taśmą tylko tu na obróbce okleić. I będzie można brać się za gruntowanie, a później pryskanie. No tam będzie trochę komedia z tym pryskaniem, no bo będzie bieganie, nie ma sensu raczej tu wnosić tego tynku, bo tu pójdzie ile? Może pójdzie z pół wiadra, może z wiadro. Nie no, wiadro nawet nie zużyję chyba na to, więc raczej będę na dole napełniał, żeby tu tego nie wnosić na górę i po prostu trzeba będzie kilka razy wejść, no bo z pełnym też będzie mi tu ciężko manewrować, więc będę musiał tak do połowy sobie nalewać. A tam przy końcach, przy tych rogach, przy tych wnękach to w ogóle chyba na dnie tylko, aby było w pistolecie i żeby jakoś tu dał radę prysnąć, bo ten dojście będzie słabe. No i takie plany są na dzisiejszy dzień. Pogoda na następne dni jest optymistyczna, więc wygląda na to, że będę mógł bez problemu sobie lecieć z tym tynkiem i to tynkować. Jak dobrze pójdzie, to może w tym tygodniu wszystko będzie pryśnięte. Taką też mam nadzieję. Dobra, to czyszczę to, zabezpieczam i będę się odzywał. Ja jestem na końcu zabezpieczania już. Już, albo dopiero. I zaraz biorę się za grunt. Będę gruntował, ale widzę, że tam jakaś chmura idzie, więc może trzeba będzie po zagruntowaniu przeczekać, aż jakiś tam ewentualny deszcz przejdzie. Jeszcze zobaczę, jak to na radarze wygląda, czy to się rozmywa, czy to idzie tutaj w moją stronę. Jeśli tak się okaże, że będzie padać, to może podskoczę sobie po taśmie trochę jeszcze i jakiegoś strecza, żeby te belki tam, te płatwie malowane pozabezpieczać. I powiem wam, że tak kurde, tutaj sobie oklejam i myślę, czy czasem nie odpuścić sobie rozpoczynanie od dużego, znaczy od dużego, od tego szczytu tu od garażu, znaczy się, a nie zacząć sobie od frontowej, znaczy tam od tylnej strony, tamtą tylną ścianę zrobić pierwszą. Gdzie lecisz, kurde?
I żeby zrobić tamtą ścianę, duży szczyt, frontową ścianę i wtedy zobaczyć, jak będzie z tym tynkiem. Bo w razie czego lepiej ten domieszany by było tu na bok dać, wydaje mi się. Jakby trzeba było domieszać, no bo tam ktoś z was pisał, że wiadro na 10 metrów będzie szło. Także kurde, ja mam 17 tych wiader, niby te 2 kilo, ale jak pójdzie mi trochę więcej, wiadomo, to ciężko jest tak wycyrklować, żeby jak pójdzie mi te więcej jak 2 kilo na metr, no to może braknąć i lepiej by było ten domieszany na tamtą elewację sobie dać, bo tak czy inaczej to różnić się nie powinno jakoś bardzo, a w ogóle się nie powinno z tego, co mówił tam producent, ale wiecie, różnie to bywa, więc jak coś, to po prostu jak domieszka by tam poszła lekko, jakoś by się różniło odcieniem, to tam by nie było tego widać, tym bardziej, że w przyszłości wiata przyjdzie i wtedy powinno być ok, a wtedy na tym małym szczycie będzie mi łatwo obliczyć, ile tam tego by brakowało, więc tak mi się wydaje, że chyba zmienię plan i zacznę tutaj od tej tylnej ściany jutro od rana lecieć. No i tak to będzie się przedstawiać chyba. A na końcu zrobię ten szczyt tu od garażu. Tak chyba mi się to wydawało, że tak to ugryzę. Dobra, oklejam tu do końca, lecę po mały wałek grunt i będę leciał tutaj, gruntował to. Jak zagruntuję, to zobaczymy, co tam ta pogoda pokazuje. Ja mam gruntem objechane, z małego wałka to przeleciałem wszystko. No i teraz niech sobie to wyschnie. Ja chyba bójnę się na miasto kupić to, co muszę kupić, żebym mógł pozabezpieczyć te płatwie sobie elegancko. Taśmy też trochę jeszcze dobiorę. I muszę papierówkę chyba kupić niebieską tą, żeby jak będę oklejał te drewno, to żeby tam śladów żadnych nie pozostawiała, ta, bo ta pomarańczowa może zostawić, więc na razie tyle. Spadam, wracam niebawem i lecę. Będziemy lecieć z tym natryskiem. Taki będzie plan. Ja wróciłem i słuchajcie, do przerwy mam jeszcze takie 40 minut, więc sobie zacznę zabezpieczać te belki, a po przerwie skoczę na dach i będę to pryskał. Taki będzie plan. Jeszcze po drodze zajechałem sobie na chwilę do producenta kostki tu pobliskiego, zobaczyć jaki tam jest wybór, jak to wygląda cenowo i czasowo, jeśli chodzi o zamówienie. I większość rodzajów kostek jest tam po 85 za metr kwadratowy i mają palisadę, ale taką prążkowaną, a nie gładką. I nie wiem, czy ona mi się do końca podoba, ta prążkowana, więc jeszcze będę musiał jakieś tam inne miejsce sprawdzić pewnie. No bo chyba będę wolał tę taką bardziej wąską tą palisadę, a nie taką prążkowaną, a to zobaczymy jeszcze. No i czas oczekiwania jest około, kurde, nie tą stroną. Czas oczekiwania jest, jeszcze bez różnicy chyba. No tu sobie pochlapałem, będę musiał to poprawić, kurde, gruntem. Ale to tylko lekko to się przeleci.
To się przeleci tym farbą już na koniec. Tak sobie to dookoła będę objeżdżał, tylko będzie chyba najłatwiej, najszybciej, wydaje mi się, tu zabezpieczyć. No półtora tygodnia czasu oczekiwania jest, jakbym tam zamówił u nich, więc jak zacznę robić podbitkę, to wypadałoby już gdzieś tam zamówić tą kostkę, żeby to już było, bo jak tylko podbitkę skończę, to będzie plan na to, żeby za te tarasy się zabrać i je robić. Tak to będzie wyglądało. No a na razie biorę, zabezpieczam tutaj te belki. No i po przerwie wracam i zaczynamy pryskać. A tu już będę miał na jutro gotowe wszystko pozabezpieczane, także tak to będzie wyglądać. Dobra, ja jestem po przerwie. Mam większość tutaj zabezpieczone już tam pod pryskanie. Może jeszcze trochę tą belkę z tej strony trochę tam dalej zrobię, ale to już po tym, jak zostanie mi coś czasu. Po zrobieniu tynku. No i teraz muszę zrobić sobie stojak taki. Będę chodził góra-dół, żeby ładować sobie pistolet, no bo tam na górze, na dachu nie będę świrował, na rusztowaniu też nie, zaraz coś mi spadnie i tylko bałaganu narobię, więc rozkładam sobie tutaj. Będę miał stanowisko ładowania. Jak ja to robiłem? Tak chyba to miało być. I te dwie belki mógłbym sobie coś w sumie skręcić takiego, ale to też chyba powinno zdać egzamin. No i zaraz mieszamy. Z pół kubka wody na początek doleję. Przemieszam. I będzie można się zabierać za to. Kompresor już podłączyłem. I tutaj mieliśmy, gdzie to było ustawione? Tutaj pod to. To jest za dużo teraz. On tak ma, że jak go się ustawi na te 5, no to on spada tak do 4, 4, 4 i 1/4 bara, więc tak na razie zacznę. Zobaczymy, jak to będzie szło. Też nie wiem, czy jakiś strat na przewodzie nie będzie, bo ten długi muszę tutaj użyć. Tutaj w garażu pryskałem, to tam tą sprężynę taką używałem. Więc nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy, coś tu się tu przyblokowałeś, czy co? Nie, dobra, jest git. Dobra, tutaj sobie przymierzę, czy mi już pasuje to. Nie, trochę muszę szerzej to zrobić. No i zaraz mieszam, zalewam. Tak z pół nawet, niecałe pół zaleję, bo on ciężki jest pierdzielony, a tu jak będę na początku od dołu leciał, to tam jest mało miejsca, więc może to nie iść za bystro. A jakbym nawalił cały, no to w ogóle to by nie poszło. Raczej.
No i tak, o, i tak będę po prostu lał prosto do tego i tyle. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Przewód tylko tu sobie dam, żeby mi gdzieś się nie zaczepiał. Już pewnie spadło to na Geigerze, co? Tak jest, no 4,5 teraz pokazuje, więc tak to zostawię na tych nastawach na razie i zobaczymy, co jeszcze muszę zrobić. No nic, chyba trzeba mieszać. Tam na górze wszystko gotowe. Okulary założę, żeby sobie nie napieprzyć do oczu. Tu se przemieszam, żeby bałaganu nie narobić w garażu. Gdzie ty jesteś? Teraz wjeżdżamy na górę i lecimy z tym. No gęsty jak ja pierdzielę. Zobaczymy, jak będzie szedł. No pół szklanki dam na razie, zobaczymy, jak trzeba będzie dorzucić coś więcej, to się dorzuci. Tu miałem czystą wodę. I mieszamy. O pierdzielony, ale gęsty. I sam raz sobie wypróbuję cały temat. Zobaczymy, jak to będzie szło. Wtedy będę wiedział, czy jeszcze więcej dodawać, czy nie. Wrzucamy to w ten i wbijam się teraz na górę. Nie wiem, ile tego wziąć. Na razie wezmę tak o. I tyle. Najwyżej pobiegam więcej razy. Chciałbym dachu nie upieprzyć, bo tu w sumie nic nie zabezpieczyłem niczym. Ale ładnie pachnie. Dobra. Wjeżdżamy po schodach na górę. Gdzieś ten przewód mi się nie zaczepiał tylko. No chyba nie powinien. Weź tam teraz się połóż jakoś. Będzie jazda z tym, powiem wam. Ja tu się muszę jakoś wcisnąć. <laughs> No będą sceny. Czekajcie. Tą łatę sobie zabiorę, żeby mi nie przeszkadzała. Ciekawe, czy tak, kurde. Urłata nie będzie mi tu wadzić. Pewnie będzie. Pff, ja pierdzielę. Będzie to lipa na maksa, powiem wam. Żeby to jakoś dojść, to zarzucić. Tu ten narożnik tak średnio ogólnie mi wyszedł, ale zobaczymy zaraz.
Jakoś chyba dojdzie. Od bidy. Nie mogę za bardzo ruszać tak naprawdę. Tyle mogę, ile mogę, kurde. To za badziewie. No i dobra. Resztę z dołu zrobię, znaczy od góry. Chyba. Będzie pan zadowolony. Chyba. Co za akcja. Należąco. Tam widzę miejsce. Dobra. Tak się robi grubawo trochę, powiem wam. Zobaczymy, tam wyżej pójdę, to trochę będzie więcej widać tutaj. Nie wiem, czy nie... Może tej wody nie trzeba dodawać w ogóle. No tak grubo idzie, ale w sumie tak ma być chyba. Dobra. Zmienię pozycję trochę. Trochę bliżej będę mógł też podejść, bo to jest z daleka tak. Też chyba nie ten. Pięknie jest, tylko trzeba patrzeć, żeby... Bo szary przebija, także trzeba to dobrze zarzucić, żeby nie było jakiś tam ten. Plus jest taki, że słuchajcie, mogę sobie to dopryskać, w razie czego zawsze jakieś miejsce. Nie ma z tym problemu. Tam z producentem jak rozmawiałem, nawet mówi, że jest gościu, który kładzie sobie na 3 razy. Tynk. Leci, ale tam ponad 3 kilo na metr, mówi mu, wtedy wychodzi. I że na grubo to napierdziela. Jakiś gościu z Kołobrzegu.
Pięknie jest, śnieżno-biało. Kurde, jak niewygodnie. Ja pierdzielę. Tam mało jeszcze. Gruby baran wychodzi taki, powiem wam, grubszy jak na tym Kreiselu. Nie wiem, czy ja tak dużo rzucam po prostu, czy tak ma być, czy jak. Patrzę, czy przebity są jakieś. Nie widzę. Ma być dobrze. Naprawdę to ja tak pionowo tu nie za bardzo mogę. Pistolet trzymam, miejsca za wiele nie ma. Ale to już będzie dobrze chyba. Należąco najlepiej na razie. Jest ciężko, powiem wam. To tak trzymać należąco w takiej pozycji, ale chyba będzie dobrze. Musi być dobrze. Jeszcze tu dół tylko muszę do ten, bo widzę, że przebija. Gdzieś tam kiedyś widziałem, ktoś na dwa razy gruntował, żeby właśnie tych przebitek nie było widać, ale to tynkiem też to idzie zasłonić chyba, więc będzie dobrze. Dobra, przechodnie, tutaj jeszcze blado jest. Pewnie coś zauważę, jeszcze to sobie dopryskam, ale tutaj widzę takie puste jeszcze, że jest.
Dyszę mam 4 mm ogólnie. Tak zalecana jest chyba do natrysku i tak w sumie najlepiej też wychodzi, bo pamiętam, że testowałem na tym pomieszczeniu technicznym i tam nie pryska na dach, nie. I tam tak najlepiej wychodziło tą czwórką. Jeszcze trochę mam zacieru, więc lecę dalej, wykończę to i spadam na ten. Załadować jeszcze. Koniec. Dobra, skończyło się, idę dolać. No i będę jechał tak dalej. Powoli do góry. Dobra, ja mam kolejny napełniony, lecę sobie dalej z tym. Chyba będzie ok. Taki, jak się z dołu patrzy, takie cienie dziwne są, ale nie wiem, czy to się odbija od tych, kurde, od tej szmaty tak, czy co. Jeszcze będę musiał przejrzeć wszystko, jak będę wracał. Ewentualnie coś tam dopryskać. I dobra, załadowałem ostatni, taki mniejszy już rzut, tylko na jakieś dotryśnięcie gdzieś tam, gdzie jakieś place są, przebijają, tak jak tutaj mam na przykład. Albo tu przy górze, to trzeba będzie poprawić. Delikatnie i tam też przy górze widzę, że trzeba delikatnie dopryskać. O, tutaj trochę. Ciężko tutaj nie widać tego za bardzo, kurde, tak zależy, z jakiego kąta się spojrzy. Dobra, to mamy to zrobione, wydaje mi się, że jest ok. Mi tam się podoba w każdym bądź razie. Zobaczymy, jak zdejmiemy to i jak to trochę podeschnie, ale wiatr to uwiewa, to moment będzie suche pewnie. No i trzeba go posprzątać, pomyć sprzęty. I jeszcze może sobie dzisiaj podbitkę pomierzę, ile tu potrzebuję i jak już jestem tu na dachu, to żebym wiedział, ile tu metrów mi pójdzie. No i w sumie tyle będzie z tego.
Dzisiejszego dnia, a jutro zaczynamy tamtą elewację po całości lecieć. Jak będzie dobrze szło, no to wskoczymy też tam na duży szczyt. Jeśli się okaże, że na przykład do południa opierdzielę frontową elewację, no to nie trzeba będzie czekać, tylko trzeba będzie lecieć ze szczytem i ugryźć i szczyt, i to za jednego dnia to fajnie by poszło, bo wtedy środa, tylko front i ewentualnie ten szczyt i po temacie. Ale to zobaczymy, jak to będzie szło, bo to różnie bywa, nie wiadomo co z pogodą, nie wiadomo co jak, także no zobaczymy. Dobra, spadam na dół, sprzęty zaraz myję, bo tutaj już nic na pewno pryskać nie będę. No, to by było na tyle. Okej, słuchajcie, mam ściągniętą pierwszą tą stronę i gdzieniegdzie mi tak się zaciąga, kurde, do taśmy ten tynk. Zostawię to na razie i wezmę nożyka za jakiś czas i po prostu nożykiem to poodcinam. Te takie, kurde, odstające te. I tak zastanawiam się, jak to będzie się miało na oknach. Czy to od razu pryskać i po oknie i ściągać od razu tą taśmę, te listwy, a czy po prostu dać temu przysnąć porządnie i wtedy to ściągać. Może za szybko ściągam, cholera wie, no. Trzeba będzie to rozkminić. To trochę mi z tym zeszło, więc zobaczymy, jak teraz tu będzie się to działo. No i zdejmuję to, zaraz wezmę miotełkę, jakąś obmiotę. Poogarniam to wszystko, posprzątam. I ten będzie mi temat zakończony. Tylko tu taśmę muszę jeszcze zdjąć. W pierwszej kolejności. No i ściągam to. No, tak się trochę zaciąga miejscami, tam gdzie grubiej czy coś. No, ale to się po podeschnięciu będę musiał to zrobić po prostu. Tragedii nie ma ogólnie. Jeszcze ściągam sobie tu te smarki, które się gdzie tam gdzieniegdzie porobiły i tu już uwaliłem. I będę miał koniec. Chciałem tu zamieść teraz, ale stwierdziłem, że nie będę, bo tu jest pył. To wolę, żeby to podeschło trochę, bo tutaj trochę tego syfu jest. Kurde, tu się chmurzy. Nie walnie, co? Tak, tylko po ten. Nie odstawało nic. I będzie pan zadowolony, kurde. Na dzisiaj gimnastyka zaliczona, powiem wam. No i dobra, i tam też tak tylko porobię, pościągam te delikatnie odstające. Tak jak mam tutaj, o. I będzie git. Ładnie to wygląda, zaczyna podsychać i powiem wam, że jestem zadowolony. Jak tak będzie wszędzie, to będzie picobello.
Dobra, idę tam, to resztę tylko tak porobię, pościągam. Co tam mi odstaje i koniec. Mogę schodzić. Okej, słuchajcie, ja sobie to jeszcze zamiatam, bo widzę, że już deszcz idzie na nas. Także tylko zmiotę jeszcze sobie wskoczę z metrówką, przemierzę, bo nie pamiętam długości krokwi, kurde. I szerokość tutaj jeszcze dzisiaj sobie oblecę, pomierzę dokładnie, ile tej podbitki będę potrzebował, plus minus. No i ten. I będę zakańczał. Na dzisiaj koniec, jutro temat, czyli tylna ściana cała. Jak dobrze pójdzie do południa, jakby się udało ją prysnąć, no to wtedy grubo się zastanowię, czy nie lecieć ze szczytem też od razu i tyle. No zobaczymy, jak to jutro pójdzie. Jutro od rana zaczynam, to naprawdę nie ma nic do zabezpieczania, wszystko jest zabezpieczone, tylko wiadra wynieść, sprężarka i trzeba lecieć z tematem. Także tak to będzie wyglądało. Siema! Także na dzisiaj tyle. Do zobaczenia jutro. Temat kolejnych dni będzie elewacja cały czas. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Pozdrawiam, do zobaczenia jutro. Na razie, cześć.